Just like me on the black and white ivory, getting six on a T to leap. You don't wanna see a G break yo yo like.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zaczniemy sobie serię z gry Need for Speed Carbon. Jest to wersja Rework, jest to oczywiście paczka modyfikacji, która z tego co wiem jest w tym momencie ciężko dostępna. Jest to wersja trzy zero. Co więcej, modyfikacja dużo zmienia, <laughs> dużo zmienia, zaraz Wam wszystko opowiem. Znaczy, może i te, co będę Wam opowiadał, ale też sami zobaczycie, co się w tej grze zmieniło. Uważam, że naprawdę modyfikacja warta w ogóle pokazania, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Na mnie robi naprawdę duże, bardzo duże wrażenie, ze względu przede wszystkim na muzykę. <laughs> Nie ukrywam, że, że muzyka mi się z tego, z tej modyfikacji najbardziej podoba. Nie grałem też w karierę, więc, więc tu też mogą być dla mnie zaskoczenia. No ale tutaj bez też zbędnego przedłużania skończmy ten wstęp i zacznijmy, zacznijmy karierę. Pyk. Też mam nadzieję, że nie będzie żadnych crashy, nie będzie się tutaj nic bugowało, ani nic takiego, no bo nie ukrywajmy, że, że fajnie było tak płynnie pograć. Początek znamy, tu się nic nie zmieniło, uciekamy, e, uciekamy z, nie wiem czemu teraz chciałem powiedzieć Palmont City, e, no ale oczywiście nie, bo uciekamy do Palmont City. To jest miejsce, e, miejsce, gdzie rozgrywa się Need for Speed Carbon. E, a my uciekamy skąd? Z Need for Speed Most Wanted, z Camden Town? Mogę, mogę tutaj mówić głupoty, bo nie ukrywam, że też dawno, dawno właśnie w Need for Speeda żadnego nie grałem. Odpaliłem sobie, znaczy miałem sobie odpalić też stoper, ale już pięć minut gadam, a, a nie odpaliłem. A to też by było fajnie, żeby te odcinki nie były, nie były za długie. Szczerze też planowałem... No dobra, tu się nic nie zmieniło, sobie troszkę przyciszę, bo jest za głośno dla mnie. Tak, planowałem wcześniej trochę postreamować jeszcze i tak dalej, ale chyba te odcinki na YouTubie dla mnie takie na ten moment przynajmniej są przyjemniejsze i bardziej w tej roli się chyba odnajduję, więc, więc tego też się będziemy trzymali. Jeżeli wam się będą odcinki podobały i też przyjmiecie, przyjmiecie ten odcinek z, z, taką, z takim entuzjazmem, może tak, tak to nazwę, no to jak najbardziej, jak najbardziej rozegramy sobie całą serię, całą karierę na pewno. Zobaczymy co dalej, tak? Zobaczymy co dalej, ale tego Carbona faktycznie bym przeszedł, no i tak wewnętrznie już czułem, że, że pograł, pograłbym jakąś taką starą gierkę, starego Need for Speeda, no bo to jednak, jednak całe, całe dzieciństwo. Dla mnie Carbon akurat może mało, mało właśnie taki, mało, Ma, tak, mało istotny w dzieciństwie, bo ja w Carbona za dużo nie grałem gdzieś tam w młodszych latach. No ale jednak dwa tysiące szósty rok, <laughs> tak, gdzieś tam ten stary Need for Speed, no to to jest jednak złota, złota era Need for Speedów. W tym momencie nie dostajemy żadnych nowych, ciekawych gierek, jeżeli chodzi o wyścigi, więc, więc jak najbardziej potestujmy sobie mody.
Look, between me and the crews, you need to walk away. Take my car. Go, get out of here.
Mody, które są dostępne i które są naprawdę świetne. Oto jeden z nich, oto jeden z nich. Tego chyba nie było w oryginalnej wersji, tak mi się wydaje, więc zobaczymy, zobaczymy, co tu jeszcze się będzie działo. Wiem, że jedna modyfikacja do Carbona dawała nam taką możliwość, żebyśmy ten początek sami rozgrywali, nie? Jak jeździmy tą Suprą, to żebyśmy sami gdzieś tam ten pierwszy wyścig pojechali. Tutaj akurat takiej możliwości nie mamy. Ja szczerze nastawiam się w ogóle, znaczy nastawiam się tylko i wyłącznie na to, że będziemy mieli jakieś nowe, nowe modyfikacje właśnie do samochodów, nowy wygląd przede wszystkim, nową, nową muzykę i taką, taką trochę właśnie odświeżoną wersję Carbona w takim trochę innym klimacie.
Hey, guess who's back?
Jeżeli chodzi o muzykę, to powiem wam szczerze, jest naprawdę przegenialnie. No to spokojnie, zobaczycie, zobaczycie. Nie chcę, żeby wam spoilerować za bardzo. Tutaj standardowo cross. Dobra, i wiecie co, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, bo tego nie zrobiłem. Interface Controls. Grałem w ogóle na klawiaturze. Dla mnie jest to też coś dziwnego. Tak byśmy chcieli. Tak, dla mnie to jest też coś dziwnego, bo zawsze grałem na padzie, ale stwierdziłem, że czemu by nie. Też właśnie gdzieś tam w tych młodszych, młodszych latach zawsze grałem na klawiaturze, bo ja wtedy pada nie miałem. Więc teraz czemu by nie pograć również na klawiaturze? No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję też, że nie będziecie słyszeli Keep moving. No przecież gość nawet nie jest blisko mnie. Zbugowane rzeczy. Jeszcze wiecie co, ja sobie wyrzucę tą yy, to lusterko wsteczne, bo dla mnie to jest kompletnie bez sensu. Wolę mieć taki właśnie... O, no, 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 to jest to. Yy, kamerka jest też zmieniona, kamerka jest na pewno bliżej. Yy, obok jakaś taka bardziej dynamiczna jest. Tak, i są te laserki. Te... Czemu my jedziemy dalej? Myślę, że to już koniec jest. Tak, są te laserki z tylnych, z tylnych lamp. I to też nadaje takiego klimatu temu Need for Speedowi. A to tak jak mówię, sami zobaczycie o co, o co mi dokładnie chodzi. Jeszcze połączmy to z muzyką i naprawdę jest przegenialnie. Długi ten wyścig, wydawa, znaczy wyścig, pościg.
Wydawało mi się, że on jest krótszy. No zobaczymy, no może, może mod jest skonstruowany tak, że możemy uciec tą B M ką i sobie jeździć nią w nowej grze. No ale jak widzę, niestety, niestety nie. Zostało trochę przemienione. Możliwe, że dopasowane. Także to, co się dzieje w cutscence, to jest też... Chociaż nie, cutscenka się w ogóle całkowicie zmieniła. Mam nadzieję oczywiście, że mnie też dobrze słychać.
Sit down. How you been?
Ale wiadomo jak jest, ten pierwszy odcinek pewnie będzie taki, że nie będzie mnie słychać.
It's time to settle a little score from Rockport.
No i tam wiele rzeczy jeszcze się wiele rzeczy się pewnie popsuje. Mamy Dariusa. Historię chyba znamy, ale te cutscenki sobie zostawimy, bo ten pierwszy odcinek będzie taki właśnie zapoznawczy.
I don't remember asking for your help, Croc.
Tym bardziej, że tutaj nie ma aż tak dużej ilości
What makes you think you can bounty hunt Silvertip without my approval?
dużej ilości tych, tych cutscenek.
It's Cross.
One są raczej takie dość, dość przyjemne.
Now this guy's from out of town.
Been a long time, kid.
No my już się znamy. <laughs> My już się znamy.
What's his bounty?
a hundred fifty K.
David, take care of this guy. So, that's what you've been up to.
Okej, czyli Niki dalej, a chociaż to wiadomo, że to jest cutscenka, ale Niki dalej jeździ Fordem G T.
Nikki, this should be interesting.
Mm.
How dare you show your face here?
Whoa, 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 hey, hey, control yourself.
Go me!
Nie wiem, ta korweta jest przecudowna.
I still don't know what happened that night you took off. But I do know you're into me now for some serious cash. Things have been getting a little too close for comfort around here with all these crews battling for new territory. I think I could use someone with your skills to help me out. The way I see things, I bailed you out of a serious jam twice now. Time for you to return the favor. Nikki, what do you say you show your old friend the ropes?
You gotta be joking, right?
No dobra, możemy chyba skończyć, bo to jeszcze będzie długa, długa przeprawa.
You got a better idea?
Wiemy, co się stało. No i mamy samochody do wyboru. Zobaczmy, co mamy. Nie mamy Mazda R X osiem i nad tym trochę ubolewam, bo wiem, że Mazda R X osiem jest zmieniona i to dość mocno. Mianowicie mamy nowe bodykity i takie tam inne ciekawe rzeczy. No i teraz pytanie, co my chcemy wziąć. Najprawdopodobniej będziemy chcieli wziąć Camaro S S-a znowu. No to Mazda M X pięć średnio. Dobra, dawaj tego Camaro. O, i ta muzyczka.
Wy możecie nie wiedzieć, skąd jest ta muzyczka. Ona jest z Dry Set jedynki i ona jest przegenialna. I tu będą takie same takie hity, naprawdę. To będzie taki właśnie miks, yy, miks właśnie trochę takiego metalu, znaczy metalu, no nie wiem, czy to można nazwać metalem, ale taki bardziej pasujący do Undergrounda, do Most Wanteda, yy, bo nie ukrywam, że akurat muzyka z Carbona, nie mam nic do niej, jest taka, po prostu jest, tak, po prostu jest i jest okej. No ale nie ukrywajmy, że mogliby się postarać lepiej. I to jest właśnie to, czego brakowało w, te, w tej grze, przynajmniej dla mnie. Mogłaby być jeszcze trochę dłuższa, no ale jak jest dobra muzyka, to jest wszystko. Mam nadzieję też, że gra jest dobrze, dobrze słyszalna i że faktycznie wysłyszycie tą muzykę. To oczywiście jedziemy po, po drogach San Juan, czyli po zablokowanej, zablokowanej części Carbona, która jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla, yy, dla tutorialu. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale jest animowany ten, animowany billboard, także naprawdę, yy, naprawdę ciekawa rzecz. Naprawdę, znaczy ja lubię takie rzeczy, lubię takie właśnie detale, yy, bo dla mnie właśnie Most Wanted, Carbon i ogólnie rzeczy, które są, yy, które są dla nas, yy, do których wracamy przez sentyment, nie powinny być aż tak zmieniane, tak?
Nikki's good.
Dla mnie tutaj, znaczy ja ogólnie też ostatnio widziałem jakiś no, jakiegoś, jakiegoś nowego moda do Need for Speed Most Wanted i szczerze dla mnie to jest w ogóle kompletnie inna
Listen to her. I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you.
Okay, come on, let's just get this over with.
gra. Jeżeli chcecie sobie, nie wiem, pograć coś, co wygląda jak, nie wiem, Forza Horizon, no to czemu gracie w Need for Speed Most Wanted, tak? Jeżeli chcecie, nie wiem, pograć w coś, co ma, nie wiem, więcej możliwości ulepszeń i tak dalej, no to po prostu sobie pograjcie w taką grę, tak?
So, crews are a big part of building a rep in this city. You can bring a wingman into a lot of the races, and believe me, you're gonna want to. There's basically three different skills you're gonna see. Some guys are blockers, others are drafters, and there's scouts.
A Most Wanted, załóżmy, to jest Most Wanted, Carbon to jest Carbon, no wiadomo, że tutaj trochę jest odświeżona grafika,
Right now, I'll be your wingman just to show you. Neville's gonna help out, be our competition for a few laps.
no ale gdzieś tam nie aż tak, nie aż tak bardzo zmieniona, tak?
First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work.
Bardziej o to mi chodzi.
They'll just race until you tell them to do more.
Tam ludzie niektórzy wymyślają, te modyfikacja to nie ma kompletnie sensu.
Try it now.
Przynajmniej dla mnie, wiadomo. Oj, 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 teraz pytanie, który to jest guzik? I który to jest guzik? A, right control, ja klikałem lewy.
That's it. You got it.
O, no
Remember, it works the same for blockers and drafters. But scouts are working for you pretty much all the time.
jedyne, co bym zmienił w tym, w tej modyfikacji, tak na start, to jest ta,
Okay, blockers are like cruise missiles on the road. They don't mind scratching their rides to knock your competition off the track.
ta bazowa rejestracja, bo mi się tak nie za bardzo podoba.
Let me show you.
No ale to wiadomo, mi się nie podoba, komuś się może podobać.
All right, let me know when you want me to block Neville.
Także Także tyle z takich ciekawostek, <laughs> może tak nazwijmy.
That's it. See how that block worked?
No i dobra, mamy jeszcze dwie, dwie rzeczy do przejścia.
Drafters, they're speed demons. Two cars traveling in line can go faster than one.
Wiem też, że samochody pomocników się chyba pozmieniały,
So you gotta get in behind them and stay there for a few seconds. You'll get a boost of speed, and when you pull out of the draft, you'll slingshot up ahead.
bo widziałem coś takiego, że jak piknąłem Koenigsegga C C X, żeby sobie pojeździć, zobaczyć, jak to w ogóle działa, no to na przykład Neville miał Nissana G T R, więc, więc Nissan G T R na pewno też jest.
Okay, you say when and we'll draft. That's it.
<laughs> I zobaczymy, jak to właśnie dalej będzie wyglądało.
The last of the three types are scouts.
No też na pewno poznamy sobie tą gierkę, tak?
Scouts are like two eyes everywhere.
Poznamy sobie tę, tą modyfikację. Jeżeli będziecie też czymś zainteresowani, może będziecie chcieli serię prób albo cokolwiek innego.
As soon as the race starts, they'll find every back alley, side street, or any kind of route that saves you time. Give it a try.
Wiem też, że seria prób jest zmieniona delikatnie, znaczy niektóre rzeczy są zmienione, niektóre rzeczy są takie same, więc też z miłą chęcią mogę wam, mogę wam to pokazać.
See if you can keep up.
Ja tak jak mówię, że gdzieś tam zobaczę, <laughs> zobaczę jak ten powrocik przyjmie, przyjmiecie, bo nie ukrywam, że no znikłem na jakiś czas. No ale to wiecie, studia, to jakieś, jakieś właśnie duperele do ogarnięcia i później właśnie tak wychodzi.
You want to keep in mind that your wingmen will only work for a limited time.
Ale teraz już możemy sobie na spokojnie, na spokojnie wrócić, pograć w te właśnie stare gierki.
Once they're trained, they'll stop helping out, but they will stay with you and build back up until they're ready to do their thing again.
W nowe może też, zobaczymy.
And wingmen are like N O S. If you use them too early in the race, they won't be ready when you need them most.
Zaraz mi zresetuje.
Okay, I think you got the basics. Now take it onto the streets.
See ya, okej, nice. Tak, jeszcze w innej modyfikacji było coś takiego, że ten tutorial się trochę zmienił, że tam były, były inne napisy, jak dobrze pamiętam.
There, that's all you need to get started.
Tutaj jest to samo. Cały czas jest to samo, nic się nie zmieniło.
I'm done wasting my time on you.
Widzę, że na razie wszystko
Later, Neville.
Well, guess it's just you and me.
idzie w tym samym kierunku. No zobaczymy też, jak mapa będzie wyglądała, tak?
Let's go find some trouble.
No bo to wydaje mi się, że będzie dość, dość istotne.
So you've been gone a while.
Mapa, samochody, które mamy dostępne.
You're out in Rockport, huh? Man, a lot has changed since you took off.
Ja właśnie myślę o tym, żeby pokazać wam tą Mazdę R X osiem, albo ewentualnie zrobimy sobie tak, że dokończymy ten tutorial i po prostu pokażę wam, jak to wygląda.
There are tons of cops in this town. Everywhere, man. Crazy.
Ok, nowe, nowa policja jest.
Look out, cops!
Dodge od razu? Co jest?
Watch this.
Okej, on Dodge'a niszczy, więc nice.
Going to the coffee grinder, baby.
<laughs>
<laughs> I got your back. I'll lose the heat. Stay on the pedal.
Właśnie dlatego też nie tyle co nie lubię, ale no mam takie mieszane, mieszane uczucia co do tej modyfikacji, a czy ogólnie do modyfikacji Need for Speedów, o źle pojechaliśmy.
Attention Patrol Division, attention Patrol Division.
Chciałem się trochę zgubić, no ale spoko, damy jakoś radę.
We report at least one mobile code six driver followed by police.
Mianowicie, że niektóre rzeczy w tej modyfikacji po prostu nie pasują do,
Uh, Unit ten eight are making their way to the area. Stand by a cover.
do całej gierki.
Suspect in a blue Camaro.
Tak, no wiadomo, że tu można, nie wiem, wpakować, nie wiem, Koenigsegga jakiegoś Jesko, tak, no, no spoko, można, tylko pytanie, jak on może, załóżmy, ścigać się z, nie wiem, Camaro S S Yy, nie pamiętam, z którego ona jest roku. No i dobra, chyba, chyba im uciekniemy. Problem będzie, żeby dojechać do kryjówki. Tak, więc jeżeli modyfikacje, to tylko raczej takie yy, poprawiające niektóre rzeczy.
Confirming suspect was last seen northbound.
Ja mam nadzieję, że ta gra będzie delikatnie wydłużona, chociaż trochę.
Squad should be set up around the area. Coordination will be handled T A C two.
Yy, nie pamiętam, gdzie mam jechać. Chyba tu. Wydaje mi się, że musimy jeszcze jechać jakby jedną ulicę dalej na autostradzie, więc pojedziemy sobie tędy.
Roger, dispatch twenty-seven en route to assist code three.
To nie jest tu.
Units on the pursuit call. Uh, suspect lost.
Ja też Carbona tak nie znam na pamięć. Znaczy inaczej, wszystkie takie rzeczy, no to znam, to jest jakby luz, ale, ale nie mam czegoś takiego, że okej, to będzie tu, tu, to, wszystko się odblokuje wtedy. Nie mam czegoś takiego, więc ja z miłą chęcią zawsze do Carbonika podchodzę. I ta muzyka. No nie, no muzyka jest naprawdę, z niej jestem najbardziej zadowolony i to mówię, mówię całkowicie poważnie. Dla mnie to jest największa i najlepsza zmiana, jaką ten mod wprowadza. Ogólnie mógłby nie wprowadzać kompletnie nic innego, tylko tą muzykę i dla mnie to już jest i tak, i tak w porządku.
Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car or chill out when the heat's on.
Tak, samochód ten sam.
You need a wingman, and it looks like I'm it.
Samochód Neville'a na razie ten sam, czyli Chrysler trzysta C.
Let me show you inside.
On też go miał, yy, też go miał wcześniej. Nie, nie wiem, czy zauważyliście, a ten Neville był taki bardzo podświetlony w środku, nie? Taki, taki mały, mała rzecz, a jednak rzuca się bardzo w oczy. No dobra, mamy Neville'a, świętej pamięci oczywiście. No ale jednak, jednak dzięki tej gierce na pewno dużo osób będzie o nim pamiętało, tak? Więc dlatego też, dlatego też warto grać w stare gry, pamiętajcie. <laughs> Dobra, co zmieniamy? Weźmiemy sobie, nie wiem, w sumie zawsze mam problem z tym, co wybrać, <laughs> jak to ma wyglądać, jakby to miało faktycznie jakieś wielkie znaczenie, nie wiem, tribal, name, yy, mm, Rudki, o, no spoko.
This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories.
Rudki, ciekawa nazwa.
Just check with your map if you want to see what's going on.
No, a cały zamysł Carbona, wydaje mi się, że każdy z nas oglądający yy, i też ja oczywiście wiemy, jak to wygląda, mianowicie mamy mapę, no w sumie zaraz do tego sobie przejdziemy, na razie dajmy wypowiedzieć się koleżance.
The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmont City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's T F K, and Angie's twenty-first Street crew. Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races and you'll end up owning an area, and that's what'll build up your rep. Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you.
If they challenge you, you got a shot at taking over their turf.
Dobra, nie dam, znaczy wejdę je słowo ogólnie, jak dla mnie, żeby wydłużyć Carbona, spoko by było, jakbyśmy właśnie podzielili albo te obszary na więcej, na więcej części, na więcej elementów i wtedy by było spoko. Tak samo jak to było w Battle Royale mod, tam było naprawdę dużo wyścigów, albo po prostu więcej wyścigów w danym segmencie i to jest taka dobrą sprawę wszystko i by wszyscy byli zadowoleni. No tu z tego co widzę są trzy wyścigi w danym segmencie, jak widzicie też segmentów jest tyle samo, więc wydaje mi się, że no gierka będzie tak samo, tak samo krótka po prostu. Mamy z tego co widzę nowe, nowe, nowe regiony, <laughs> nowe, nowe regiony. Tutaj mam, widzę, że Inferno dodane, tutaj mamy Rotors cztery, oni się chyba nazywają. Rudki zero szesnaście. <laughs> Śmieszne brzmi. Tu mamy El Colibris, jakoś tak? Co w ogóle gdzieś napisane? Bo ja tak wiecie, w sensie mówię to z głowy, a może to jest napisane jak byk, gdzieś tam <laughs> i niepotrzebnie się... Tych nie pamiętam, jak oni się nazywają, ale bardzo możliwe, że będziemy się, jak ścigaliśmy się właśnie na danej, na danej frakcji, to, no to ścigaliśmy się przede wszystkim z przedstawicielami danej frakcji, ale właśnie te, które teraz widzicie, one były tak w takiej dużej mniejszości, nie? Że tam był jeden, dwa, że one były jakoś tak, nie, mia-, nie miały swojego terytorium, a tutaj faktycznie są. No tutaj idąc dalej, to mamy Hertz, jak dobrze pamiętam, i Scorpionsów. Scorpionsów. Dobra, czy coś tu mamy ciekawego jeszcze? Bo chcę wam pokazać w ogóle, jak się ulepsza samochody. Transmissions, tier. Nie, tak też jeszcze patrzę, jakie samochody ewentualnie możemy odblokować. Co? Mustang G T S sto dziewięćdziesiąt siedem? Nie wiem, jak to wygląda. Mitsubishi Eclipse G T, Hyundai Tiburon, Mitsubishi Eclipse. Ok. A czy my tutaj coś jeszcze mamy? Nie mamy już nic. No dobra, czyli to wydaje, czy jak ja to widzę? Będzie to w ten sposób, czyli tak jak taki, taki typowy Carbon, mianowicie tier drugi, drugi będzie bardzo taki obfity w samochody, <laughs> najprawdopodobniej. Będzie bardzo dużo samochodów, których nigdy w życiu nie dotkniemy, bo tier drugi da się zrobić na, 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 na Dodge'u Chargerze od, od N G. Cayman S i dziewięćset jedenaście. Co? Tu Carrera jest do odblokowania tak szybko w tierze drugim? Co jest? Engine Tier dwa Pro Package. No dobra, zobaczymy. Szczerze powiedziawszy, ja jestem naprawdę bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy jeszcze tutaj, co tak mniej więcej mamy do lokowania. Chevy Corvette, spoko, czyli standardzik.
Viper dziesiątka, Plymouth, Toyota, Supra M K cztery. Czyli pewnie jest też Supra M K trzy, ale zobaczymy. Ford G T, coś jeszcze, S L, S L R McLaren. No dobra, szczerze nie chcę, żeby was za bardzo zanudzać, e, tym takim właśnie początkiem. Oj, a tu ciemno. No tak, bo jesteśmy na początku swojej kariery, więc jednak nie opłaciliśmy żadnych rachunków. Chociaż jakaś tam lampa się świeci, ale jest naprawdę bardzo ciemno. I dobra, co my mamy? Mamy tak, performance, czyli taki standardzik. Chyba. Nitro Suspension Transmission Engine. Chyba wszystko jest tak, jak było. Ale tak, ale no jedna zmiana to jest to, że właśnie mamy obrazki, tak? Mamy takie ikonki, wydaje mi się, że to jest takie dość, dość przyjemne, ale no nic takiego fantastycznego, nie? Że coś się zmieniło, wow, fajnie, ale to na dłuższą metę bez jakiegoś większego, bez jakiegoś tam większego entuzjazmu. Ghost, Dragon, Scarab, Lynx, Machine, Mystic, Slingshot, Venom, Switchblade. Wydaje mi się, że jest trochę więcej chyba. Ale to mogę ja trochę wymyślać. <laughs> Tak, zobaczmy, co my tutaj mamy. W ogóle fajnie, że, znaczy fajnie to wygląda, naprawdę fajnie, bo ta lista akurat, którą Carbon oryginalny nam zaserwował na samym początku, wydaje się takie, takie nie, nie tyle co może nieczytelne, ale, ale uważam, że to jest takie bardziej uporządkowane i, i przyjemniejsze dla oka, nie? I tutaj mamy specialities i to jest właśnie to, co... Mhm, takie rzeczy się tu dzieją, fajnie. Jest tak, Akuma, Akumu, Aruna, Asuka, Babel, Chainsaw Man, okej. Ej, fajne są te naklejki. Ej, ten fajny. Dużo tego jest, bo wiadomo, że ja mogę wam pokazać wszystko, trochę tego. W ogóle to jest ten, y, chyba taka naklejka trochę w stylu Challengera, ale ona jest taka właśnie jeszcze zmiksowana. Fajnie, fajnie to wygląda. To jest Corvette M R dwa. Yy, jestem trochę taki, okej, to jest Lancer. Aha, czyli to jest taki miks trochę, że naklejek, które, które gdzieś tam właśnie kojarzą się z Uzui Tengen. O, to jest z tego, z Demon Slayera, nie? Bardzo fajnie, no fajnie to wygląda. Czy to jest takie dodatkowe urozmaicenie? Jakby nie mówię, że ja z tego będę korzystał, chociaż bardzo <laughs> możliwe, że tak, bo tutaj coś na pewno wybierzemy.
Coś na pewno się... O, tutaj niestety nie udało się gdzieś tam ładnie tego dopasować. Może na Nissanie trzysta pięćdziesiąt Z będzie, będzie w porządku. Ej, naprawdę dużo tego jest. I tu mamy naklejki, spoko. Tu mamy mm, zmianę opon, ta wizualną jakąś. No dla mnie to jest akurat już bez sensu trochę, no bo po co to komu? Ale mamy też... Okej, nie mamy więcej. Myślę, że będziemy mieli więcej, więcej nakle-, tfu, naklejek, bodykitów. Niestety nie mamy. Okej, po prostu teraz możemy sobie każdy, każdą część jakby pomalować oddzielnie najprawdopodobniej. Dobra, no to ciekawa sprawa, ja też jakby poznaję to z wami, więc, mm, więc gdzieś tam zobaczymy sobie, co jeszcze możemy, y, możemy tutaj mieć. Y, Okej, fajne, naprawdę bardzo przyjemnie to wygląda. Wiem, że to już mówiłem kilkukrotnie pewnie, ale... A taki trochę styl, styl Need for Speeda Undergrounda jeden, dwa, Most Wanted właśnie, nie? Wydaje mi się, że chcieli to, chcieli to trochę zmienić w tym karbonie, teoretycznie na, na dla nich pewnie lepsze. Ojej, ale to paskudztwo, co? Nie wiem, dla mnie paskudne. Paskudne, brzydkie i niewyraźne. <laughs> Ja bym osobiście tego nie nałożył na nasze, na nasze Camaro. Prześwit, no to wiadomo, window tint. No to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o to. Myślę, że jest tego trochę więcej. Czy mamy jakiegoś crew nowego? My crew, new logo, my crew. Nie możemy jakby nic zmienić, ani samochodu, ani nic takiego. Dobra. Free roam, spoko. No możemy sobie zobaczyć jeszcze, nie? Co tu się będzie działo. O, słuchajcie tej muzyki. No, jest dobry. To jest Underground jedynki chyba, nie? Jak dobrze pamiętam. I tym miłym akcentem na ten moment zakończymy. Ej, tak, to jest Underground jedynki, sto procent. O, zobaczcie, ten billboard taki animowany. Ej, no fajne jest. No, podoba mi się. Ej, także co, ja wam na ten moment bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. No i też, że miło przyjmiecie ten powrót do takich normalnych odcinków. Może jakiś maraton zrobimy. No zobaczymy, zobaczymy, będziemy. Będę, będę gdzieś tam myślał, kombinował, a wy dajcie znać, co o tym sądzicie. Także ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za obecność. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!